Cześć! W trakcie tej lekcji przejdziemy pokrótce przez cały proces modelowania płyty żelbetowej. Wprowadzimy bardzo prosty układ, który pokaże nam, jak wygląda cały proces modelowania, ale również zobaczymy, jakimi metodami możemy obliczać ugięcia płyt żelbetowych w robocie. Wykonany model może posłużyć również jako benchmark obliczeniowy, czyli model testowy, którym sprawdzamy program obliczeniowy. Wybierzmy projektowanie powłoki. Na początek na szybko zmieńmy preferencje zadania. Przez ten krok będziemy przechodzić również później, kiedy będziemy projektować docelową konstrukcję. A więc tutaj jedynie pokrótce zmieniam parametry bez większego wchodzenia w szczegóły. Ważne jest, żeby materiały były zgodne z normami eurokodowskimi i żeby normy projektowe, zwłaszcza dla żelbetu oraz dla obciążenia, były P N E N. Mogę wybrać OK. Następnie wybieram definicję osi konstrukcyjnych, wprowadzam w zakładce X wartość zero, dwa, cztery i sześć, w zakładce Y zero oraz jeden. W zakładce Z wprowadzam wartość zero, dodaję, wybieram zastosuj i mogę zamknąć okno. Przejdę do widoku domyślnego trzy D. Następnie będę chciał wprowadzić jeden mały panel, który później skopiuję na pozostałe pola. W pierwszej kolejności definiuję kontur panelu, wybieram opcję polilinia kontur, wprowadzam taki kontur i zamykam. Teraz zdefiniuję charakterystyki panelu. Wybieram ikonę panele, przechodzę do ikony obok charakterystyki zbrojenia. Nazwiemy sobie ten zestaw na przykład płyta test.
Typ obliczenia wybieramy jako czyste zginanie. Większość płyt żelbetowych pracuje jedynie na czyste zginanie, a przynajmniej obliczeniowo tak je traktujemy. O tym będzie też mowa później. Następnie kierunek zbrojenia głównego wybiorę tutaj wzdłuż osi X i to będzie oś X układu głównego. Przejdźmy do materiałów. Tutaj odznaczona jest opcja jak w modelu konstrukcji, u Ciebie może być zaznaczona, także ją odznacz i wybieramy beton C trzydzieści na trzydzieści siedem. Klasa cementu N, klasa konstrukcji S cztery. Klasa stali może być A trzy N. Przejdźmy do parametrów S G U. W tym miejscu wyłączę korektę zbrojenia z uwagi na zarysowanie, natomiast zakres obliczeń będzie zarysowanie i ugięcie, tak żeby program przeliczył obie te rzeczy. Rozpiętość naszej płyty będzie równa sześć metrów, sześć przez dwieście pięćdziesiąt to dwadzieścia cztery milimetry. Klasę środowiska możemy zostawić jako X C jeden lub jeśli jest ustawiona inaczej, to ustawmy na X C jeden. Szerokość dopuszczalnego zarysowania ustawmy na zero przecinek trzy milimetra i współczynnik pełzania betonu określmy ręcznie jako dwa. Przejdźmy do zakładki zbrojenie. A średnicę prętów chcemy na każdym kierunku ustawić jako szesnaście milimetrów. Otulinę ustawmy na dwa centymetry. Odchyłkę sprawdźmy, czy jest ustawiony jeden. Tak chcemy właśnie, żeby było. Ustawiamy brak zbrojenia minimalnego i możemy ten zestaw dodać. Mogę zamknąć okno. Następnie wprowadzimy grubość płyty. Chcemy, ażeby grubość wynosiła trzydzieści centymetrów. U mnie akurat taka już występuje, ma to być grubość stała, bez redukcji momentu bezwładności. Materiał C trzydzieści na trzydzieści siedem mogę dodać, tak, zmodyfikuję i zamykam. Model obliczeniowy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest to powłoka. I teraz poprzez wybranie punktu wewnętrznego, tak żeby na pewno wybrać właściwy, ustawię się od góry. Klikając w zarysie panelu, wybieram właśnie ten panel. Widzę tutaj krzyż zbrojenia, który mówi mi o tym, że zbrojenie główne jest wzdłuż osi X układu globalnego, tak jak to określiłem, ponieważ niebieska linia leży wzdłuż tej osi. Zbrojenie drugorzędne jest zaznaczone na zielono. Mogę zamknąć panel.
Teraz wprowadzimy obciążenie. Wprowadzimy dwa przypadki obciążenia. Wybierzmy przypadki obciążenia. Dodajmy stałe i eksploatacyjne. Tutaj kategoria dla nas nie jest istotna ze względu na to, że kombinację wprowadzimy ręcznie, więc wybierzmy po prostu dodaj. Zamykamy okno. Przejdźmy do przypadku obciążenia stałego i zdefiniujmy obciążenie. W zakładce powierzchnia wybieram obciążenie powierzchniowe jednorodne na kierunku Z o wartości minus jeden w układzie globalnym. Wybieram dodaj i dodaję do panela. Następnie wybieram drugi przypadek eksploatacyjny. Ponownie będzie to obciążenie powierzchniowe jednorodne o wartości minus trzy. Dodaję i dodaję do panela. Zamykam okno. Mogę teraz skopiować mój panel, zaznaczam go, wybieram edycja, edytuj, przesuń, kopiuj. I tutaj będziemy mieli dwa powtórzenia. Możemy w tym przypadku wektor translacji wpisać ręcznie. Będzie to dwa, spacja zero, spacja zero. Najwygodniej używać spacji do oddzielania współrzędnych. Naciskam wykonaj i zamykam okno. Wprowadźmy podpory. Będziemy chcieli wprowadzić podpory liniowe. Usunę wszystko nożyczkami i wprowadzę dwie nowe podpory. Zablokuję kierunek U, X, Y i Z i podpiszę podporę U małe, duże X, Y, Z. W ten sposób jednoznacznie wiem, jakie kierunki dla tej podpory są zablokowane. Wybieram dodaj, zamykam i taką liniową podporę wprowadzam na dwóch krawędziach mojej płyty. Zamykam, więc mamy płytę swobodnie podpartą. Stwórzmy teraz kombinacje ręczne, obciążenia, kombinacje ręczne. Wybieram OK. Jest to kombinacja S G N. Mogę podwójną strzałką przerzucić wszystko na prawo, jeden trzydzieści pięć i jeden pięć, dać zastosuj. I teraz jeszcze stworzę kombinację S G U, quasi-permanentną. Wybieram nowa, S G U Q P R. OK. Tutaj przerzucam stałe automatycznie z jedynką. Dla eksploatacyjnego obciążenia określę współczynnik jako zero przecinek sześć i przerzucam pojedynczą strzałką. Wybieram zastosuj i zamykam. Żeby obliczyć płytę, muszę ją zdyskretyzować, a więc nadać jej siatkę elementów skończonych. Tutaj model jest dość mały, nie musimy się zastanawiać, jak dużo tych elementów, czy jak małe te elementy możemy stworzyć. Możemy zgrubnie założyć, że element o wielkości zero przecinek jeden metra w zupełności tutaj pozwoli nam otrzymać bardzo dokładne wyniki i nie będzie nam przeszkadzał, jeśli chodzi o długość obliczeń, czy też długość wczytywania wyników. Wybierzmy więc opcję generacji siatki elementów skończonych. Wybierzmy ikonę opcję siatkowania. Tak, dla wszystkich paneli chcemy wykonać operację i rozmiar elementu ustawmy na zero przecinek jeden metra. Wybieram OK i wybieram lokalna generacja siatki. Mogę zamknąć okno, kliknąć, aby odznaczyć panele. Czasami, kiedy mamy duży panel, to dobrze jest wyłączyć widok elementów skończonych, ze względu na to, że szybciej wtedy model nam pracuje i program się mniej zacina. Także ja po prostu wyłączę model obliczeniowy. Tutaj nie jest to konieczne, ale to dobra praktyka, kiedy już nadaliśmy siatkę elementów skończonych i wiemy, że jest poprawna, nie potrzebujemy nadal jej wyświetlać, możemy ją wyłączyć. Możemy teraz wykonać obliczenia. No i przejrzyjmy rezultaty. Wybierzmy rezultaty, mapy. Interesują nas przede wszystkim momenty zginające. Moment X X, moment Y Y. Może wybierzmy odpowiednią kombinację, kombinację pierwszą. E, tutaj widzimy, że przy podporze mamy jakieś szczątkowe wartości momentów ze względu na to, że ta płyta, mimo że pracuje w jednym kierunku, to mamy też przecież współczynnik Poissona, który powoduje deformację przy zginaniu w jednym kierunku, also również w drugim kierunku. A więc te szczątkowe siły będą tu występowały, jednak są one drastycznie mniejsze w porównaniu do zginania w kierunku głównym, jak również szczątkowe skręcanie będzie tutaj też występowało w naszej płycie, ale nie musimy się tym zbytnio przejmować. Zbrojenie rozdzielcze, nawet jeśli byśmy go nie projektowali, czy też nie projektowalibyśmy zbrojenia w drugim kierunku, to zbrojenie rozdzielcze zawsze umieszczamy, lub jeżeli to by była na przykład belka, bo ta płyta o szerokości metra i wysokości trzydziestu centymetrów mogłaby być potraktowana jako belka, to taka belka również miałaby strzemiona, które te siły by przejmowały.
Interesuje nas natomiast, jakie są siły złożone, które uwzględniają zarówno skręcanie, jak i zginanie w drugim kierunku, więc tutaj możemy zobaczyć, gdzie potrzebujemy mieć jakieś zbrojenie. Musimy rozważyć, czy ta wartość tutaj, jakaś wynikająca z tych sił szczątkowych, może nie szczątkowych, ale po prostu z deformacji w drugim kierunku, czy jest dla nas istotna, czy też nie. Dla mnie tutaj nie jest istotna. Co, co jest dla mnie istotne, to zbrojenie na kierunku X dołem, czy też siły do obliczenia tego zbrojenia. Przydajmy też sobie deformację, bo to kolejna rzecz, która jest dla mnie istotna, i włączmy kombinację drugą, włączmy parametry, hmm, przepraszam, przejdę z powrotem do tych szczegółowych i tutaj chciałbym mieć wartości i wartości punkty ekstremalne na panelach. Daję zastosuj, daję jeszcze raz zastosuj, no i teraz dopiero mam taką mapę, jaką chcę. Natomiast włączam z powrotem widok mapy również i nasz panel odkształcił się w dół o dwa przecinek trzy milimetra maksymalnie. Tutaj widzimy na granicy dwa milimetry. Jest to jednak ugięcie, które jest określane dla materiału sprężystego, bez uwzględnienia zarysowania i pełzania betonu. Jest to ugięcie, które jest około pięciokrotnie mniejsze aniżeli rzeczywiste ugięcie płyty pracującej w konstrukcji. Nie jest więc ono dla nas miarodajne. Jednak kształt deformacji modelu pozwala nam określić, czy nie popełniliśmy błędów przy modelowaniu. Możemy również przemnożyć otrzymane ugięcie pięciokrotnie i już na tym etapie zobaczyć, czy potencjalnie będziemy mieli problem z przekroczonym ugięciem. Wyłączę tę mapę. Pamiętamy, że wartość wyniosła dwa przecinek trzy. I przejdźmy teraz do wymiarowania żelbetu, płyty, zbrojenie teoretyczne. Tutaj będziemy mogli przeliczyć zarówno zbrojenie dla naszej płyty, jak i docelowe ugięcie i zarysowanie. Włączmy siły wymiarujące uśrednione globalnie oraz redukcję sił nad słupami i ścianami. Mimo że tutaj nie występują, to ja już nawykowo to włączam. Metodę obliczania zbrojenia ustawiam jako metodę momentów zastępczych, Wooden Armor. I ta metoda jest praktycznie tak samo dokładna jak metoda analityczna, jednak przy dużych konstrukcjach Te obliczenia trwają dużo, dużo krócej. Co więcej, jest to metoda normowa, więc mogę ją użyć. Mogę wykonać obliczenia i mam informację o przekroczonej dopuszczalnej szerokości rys dla panelu numer dwa. No dobrze, ale najpierw zobaczmy, jaką mam powierzchnię zbrojenia na tym kierunku, który najbardziej mnie interesuje. Widzimy, że mam tutaj sześć przecinek cztery centymetra kwadratowego na kwa-, na metr. Jeżeli nasza płyta ma szerokość metra, to to będzie właściwie to zbrojenie, które w tej płycie wystąpi. Jeżeli byśmy przeliczyli taką belkę o takich samych parametrach, czy to otuliny, czy zbrojenia, czy materiału, czy obciążenia, to powinniśmy otrzymać tą samą wartość zbrojenia. I takie coś oczywiście, do czegoś takiego zachęcam. Ja osobiście to zrobiłem, żeby sprawdzić te wyniki tutaj. Natomiast mamy problem i teraz przejdziemy do niego, ponieważ nasze zarysowanie przekracza wartość zero przecinek trzy. Teraz sobie z tym poradzimy, jednakże wcześniej sprawdzimy, jak wygląda ugięcie. I ugięcie tutaj wygląda troszeczkę dziwnie. Włączę punkty ekstremalne na panelach. Dam dwa razy zastosuj, wrócę do wyświetlania mapy. I widzimy, że ta wartość wynosi osiemnaście przecinek siedem. I nie jest ciągła, bo dla paneli zewnętrznych wynosi sześć. A więc z sześciu skacze nam nagle na szesnaście z panela na panel. Jest to coś, co powinno być dla nas niepokojące i te obliczenia prawdopodobnie dla takiej konstrukcji nie do końca są użyteczne. Już pokazuję, dlaczego robot w taki sposób te wyniki nam tutaj zaprezentował. Kiedy włączymy sobie współczynnik sztywności na tym kierunku i dam zastosuj, to widzimy, że ten współczynnik sztywności pokrywa nam się z zarysowaniem jego mapa. A więc tam, gdzie nie mamy zarysowania, ta sztywność jest trzykrotnie niższa niżeli dla niezarysowanego przekroju bez uwzględnienia pełzania. Współczynnik pełzania wynosi tutaj dwa i program uwzględnia ten współczynnik pełzania, dodając jeden do dwóch, a więc mamy trzy i trzykrotnie obniżona jest przez samo pełzanie tutaj sztywność. Wzdłuż panela w kierunku centralnym ta sztywność troszeczkę się zwiększa ze względu na to, że zwiększa się tutaj powierzchnia zbrojenia również. I dlatego ten współczynnik sztywności jest troszeczkę mniejszy z uwagi na rosnącą wartość zbrojenia. Natomiast tam, gdzie mamy zarysowanie, program oblicza nam sztywność przekroju zarysowanego i ta sztywność jest aż osiem i pół krotnie mniejsza. Więc tutaj program przelicza czy przemnaża dla tego panelu ugięcie, które wynosiło dla niego maksymalnie dwa przez wartość trzy, daje nam to mniej więcej wartość sześć. Tutaj natomiast przemnaża dwa przecinek trzy przez osiem i pół około, właściwie uśrednia tą sztywność całego panelu i to nam daje całościowo wartość sześć dla tego panelu skrajnego oraz osiemnaście przecinek siedem dla tego panelu środkowego. No, nie do końca nam się to podoba, więc zobaczmy, co możemy z tym zrobić. Możemy przejść do weryfikacji. Najpierw wykonajmy weryfikację ugięć metodą sztywności sprężystej. Obliczmy. Tutaj niewiele się zmieniło, ale mam jeszcze jedną metodę do wyboru z aktualizacją sztywności M E S. I to, co się stanie w tej metodzie, to to, że program nie przemnoży ugięcia panelu poprzez jego pojedynczą globalną sztywność dla osobnych paneli, dla każdego po kolei, a stworzy nowy model do obliczenia, obliczenia ugięcia, w którym każdy element skończony będzie miał zmienioną sztywność z uwagi właśnie na ten współczynnik sztywności, więc po kolei każdy elemencik będzie miał dopasowaną sztywność, zmniejszoną i wtedy przeliczy nam jeszcze raz ugięcie z aktualizacją tej sztywności. Wybierzmy oblicz i widzimy, że po pierwsze ugięcie nie zmienia nagle wartości pomiędzy panelami, jak również sama wartość jest inna. Przed chwilą mieliśmy osiemnaście, teraz mamy trzynaście. Ta wartość jest bardziej dokładna, o ile nie mamy uplastycznienia, jest to bardzo dobra wartość, bo liczy nam sztywność w każdym elemencie zgodnie ze wzorami Eurokodu i pozwala na dokładne obliczenie tej deformacji. I jeżeli tylko możliwe, jeżeli tylko um, możemy z tej metody korzystać, to zdecydowanie ją rekomenduję. Musimy tutaj wybrać natomiast kombinację, dla której będzie to obliczone i czasami może trzeba sprawdzić to dla kilku kombinacji. No dobrze, ale nadal mamy przekroczone zarysowanie. I co z tym możemy zrobić? Oczywiście możemy zwiększyć wysokość przekroju, ale tutaj tak to już jest trzydzieści centymetrów. Natomiast to, co ja bym zrobił, to wszedłbym w typ zbrojenia płyt i powłok i sprawdził, no przepraszam, ee, typ zbrojenia płyt i powłok tutaj i sprawdził, czy dla mojego typu płyta test w zakładce zbrojenia, czy nie mógłbym przypadkiem zmienić średnicy prętów, bo to może mogłoby dużo pomóc. Więc zmienię wszystkie średnice tutaj na dziesięć. Wybieram dodaj, tak, tak, zamykam, zamykam. Wyniki M E S są aktualne ze względu na to, że nie zmieniłem statyki mojego układu, a jedynie zmieniłem parametry, które są potrzebne do wymiarowania, więc mogę jeszcze raz wykonać obliczenia i widzę, że tym razem poprzez zmianę średnicy prętów udało mi się dojść do poziomu zarysowania zero przecinek trzy. Kiedy wykonam weryfikację ugięcia, żeby sprawdzić, czy jest ono nadal w normie, widzę, że troszkę się zmniejszyło do dwunastu przecinek dziewięć milimetra. Tak więc ta płyta jest już zaprojektowana poprawnie i to zbrojenie mógłbym rozrysować i na tym zakończyć projekt. Jeżeli chodzi o końcową wartość zarysowania i ugięcia, to muszę mieć również na uwadze, że jest ona obliczana, są one obliczane dla zbrojenia teoretycznego. A więc jeżeli zwiększyłbym gdzieś zbrojenie, powierzchnię zbrojenia, a często na przykład pręty przeprowadzamy dołem przez całą długość o pełnej powierzchni, możemy tak zrobić, to wtedy to zarysowanie, jeżeli wystąpiłoby na przykład dodatkowo tutaj, to byłoby mniejsze aniżeli podane w programie. To był wstęp do projektowania płyt. Mam nadzieję, że już częściowo daję trochę do myślenia. W kolejnych lekcjach będziemy korzystać z tej wiedzy i ją mocno nadbudowywać. A więc zapraszam do projektowania właściwej konstrukcji.